Pamiętasz początek trzeciego sezonu serialu Black Mirror? W pierwszym odcinku była omawiana aplikacja, która pomagała społeczeństwu wzajemnie się oceniać. No i na podstawie tych właśnie ocen ktoś mógł dostać lepsze możliwości mieszkaniowe, czy też lepsze możliwości pracy zarobkowej. Witaj w świecie sztucznej inteligencji, autonomicznych pojazdów i aplikacji, które tym razem nie służą do tego, żeby zyskiwać lajki, ale służą do tego, żeby pomagać chronić polską granicę. No właśnie, w dzisiejszym odcinku będę chciał pokazać przede wszystkim 5 systemów, które służą ochrony granic różnych państw, na podstawie których Polska również mogłaby skorzystać. Chciałbym na podstawie tych pięciu, analizy tych pięciu systemów sprowadzić je do pewnego wspólnego mianownika. I z tego odcinka dowiesz się, jaki ten wspólny mianownik jest, jakie konkretnie technologie powinniśmy wybierać, spośród których powinniśmy wybierać w Polsce, żeby skutecznie chronić naszych polskich granic. Jeżeli temat technologii i tego, w jaki sposób właśnie mogą służyć obronie naszego kraju, Cię interesuje, no to zapraszam do wysłuchania dalszej części tego odcinka. Zacznijmy może od tego, jak ta nasza polska granica w ogóle wygląda. Okazuje się, że mamy ponad 3,5 tysiąca kilometrów naszej granicy, czyli to jest mniej więcej tyle, ile wynosi trasa podróży pomiędzy Warszawą a Lizboną, którą można Flixbusem pokonać w około 48 godzin. Więc jak widzisz, jest to całkiem pokaźna granica. Oczywiście część z tej granicy to jest granica generalnie Unii Europejskiej, na tej naszej wschodniej flance. Natomiast część oczywiście jest wewnątrz strefy Schengen, wewnątrz Unii Europejskiej. Plus jest taki, że nasza granica jest w miarę zrównoważona klimatycznie, to znaczy nasz kraj, mniej więcej w całym kraju jest podobny klimat. No ale sama granica charakteryzuje się tym, że część z niej stanowią wody i takie naturalne bariery typu właśnie rzeki, typu oczywiście morze. No a część z tej granicy to są też góry, ale bardzo duża, znacząca w zasadzie część to są lasy, to są tereny płaskie, no, które po prostu przekroczyć da się stosunkowo łatwo. Naszej granicy chroni łącznie o 15 tysięcy funkcjonariuszy, czyli mniej więcej tyle, że na każde 250 metrów granicy przypada jeden funkcjonariusz. Czyli gdybyśmy wszystkich funkcjonariuszy, co oczywiście jest niemożliwe, dlatego że część z nich fizycznie chroni faktycznie granicy, część z nich ma pracę administracyjną. No i oczywiście mówimy o systemie czterobrygadowym, ale gdybyśmy wszystkich tych naszych funkcjonariuszy postawili wzdłuż tej granicy, no to okazałoby się, że każdy z nich stałby w odległości 250 metrów, czyli mniej więcej długości Stadionu Narodowego. Jaki z tego wniosek? Ano taki, że teoretycznie w naszym przypadku, w przypadku naszego kraju, bylibyśmy w stanie objąć wzrokiem całą naszą granicę. Co więcej, Polska od dłuższego czasu zbroi się dość mocno. Jesteśmy na 13. miejscu na świecie, jeżeli chodzi o nominalne wydatki roczne na zbrojenia i co ciekawe na 7. miejscu na świecie, jeżeli weźmiemy sobie tą relację wydatków do PKB. No przed nami oczywiście są tuzy takie jak chociażby Stany Zjednoczone w tych wartościach nominalnych, oczywiście Chiny. Natomiast jeżeli chodzi o samą Unię Europejską, no to tutaj naprawdę nie mamy się czego wstydzić. Jeżeli chodzi o te wydatkowanie nominalne, no to jesteśmy na poziomie Włoch, no a w stosunku do PKB jesteśmy wysoko, znacząco przed Włochami. W związku z tym, że ustaliliśmy, że wszystkich tych 15 tysięcy funkcjonariuszy no nie jesteśmy w stanie w tym samym czasie rozlokować wzdłuż naszej granicy, no to zastanówmy się wobec tego, jakie konkretnie technologie mogą nasze służby graniczne wspierać. Słowem wstępu do już konkretnych technologii nie możemy nie wspomnieć o systemach opartych o biometrię. No, ci z nas, którzy często podróżują samolotami, no to spotykamy się z nią bardzo często na lotniskach, kiedy to technologia biometrii jest stosowana, czy to w tych manualnych stanowiskach kontroli granicznej, czy też w tych automatycznych. I tutaj czasami dochodzi do takiej sytuacji, w której no, irytujemy się, że powiedzmy za długo na przykład trwa, za długie są kolejki, za długo trwa ten proces obsługi, nawet w tych stacjach automatycznych. No i tutaj myślę, że ta technologia będzie się bardzo mocno rozwijać, ale ona będzie się rozwijać głównie w kontekście przetwarzania danych i szybkości przetwarzania danych. Zwróćmy uwagę, że ta technologia polega na tym, że najpierw działa sensor, następnie dane z sensora biometrycznego są przesyłane do systemu, który analizuje i porównuje te dane, czyli porównuje, czy to my faktycznie, czy ten sygnał biometryczny zgadza się z naszym profilem osobowościowym w bazie danych, a następnie wydawana jest decyzja, czy możemy tą granicę przekroczyć, czy nie. I tutaj problemem jest sam przesył oraz przetwarzanie, tak? To znaczy to, co się dzieje w tle, czego nie dostrzegamy, to jest pewnego rodzaju wyzwanie i to jest pewnego rodzaju bariera. I na tym na pewno ten rozwój technologiczny akurat w tym konkretnym kontekście będzie się na pewno mocno rozwijał.
Niesamowicie ciekawą, ale też bardzo kontrowersyjną technologię, jeżeli chodzi o obserwowanie nie tylko granic, ale też całego społeczeństwa w kraju mają Chińczycy. Musisz sobie wyobrazić, że w samych Chinach mamy około 600 milionów kamer. No to biorąc pod uwagę populację Chin, przypada statystycznie jedna kamera na dwóch obywateli. No jest to ogromnie dużo. Oni faktycznie przodują na świecie, jeżeli chodzi o te ilości kamer, ale nie same kamery tutaj są najważniejsze. Proszę zwrócić uwagę, że kiedyś, kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu, kamera służyła temu, żeby w sposób zdalnie tak naprawdę podglądać obraz, który w jakimś miejscu się dzieje. Czy sytuacja, w którą w jakimś miejscu się dzieje. Obecnie jest tak, że systemy kamer działają na zasadzie zdalnej wizji, która później w tle jest rozpoznawanie obrazu, tam również jest zaprzęgnięta bardzo często sztuczna inteligencja, żeby już ten obraz interpretować, a następnie wyciągać określone wnioski. I to jest jedna z tych technologii, która na pewno może nam posłużyć również do ochrony naszych granic. Mianowicie może to być takie zdalne oko. Już oczywiście stosujemy system monitoringu, natomiast możemy go stosować w zasadzie na dużo, dużo większej skali. No, mamy tą dogodność, że ta nasza, w porównaniu do Chin, że ta nasza granica to jest tylko i aż 3,5 tysiąca kilometrów, więc znacznie łatwiej nam jest rozlokować kamery w taki sposób, żeby one były równomierne na całej tej granicy, a nie koncentrowały się tylko i wyłącznie na punktach, które są najbardziej prawdopodobne z punktu widzenia właśnie nielegalnego przekraczania granic. Tutaj to, co warto wspomnieć, to jest to, że ta technologia, ona powinna działać tak, że kamery na bieżąco śledzą to, co się dzieje, analizują, a następnie wysyłają powiadomienia do służby granicznej tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ktoś, jakaś osoba, po prostu zdecyduje, co z tym fantem zrobić. Czyli ktoś nie musi oglądać tych tysięcy, dziesiątek tysięcy obrazów z kamer, tylko i wyłącznie system automatycznie podpowiada, na jaką kamerę należy zwrócić uwagę, dlatego że na tej konkretnej kamerze na przykład zwrócono uwagę na jakąś anomalię. Drugą taką technologią, o której należy tutaj wspomnieć, która już funkcjonuje w Unii Europejskiej, to jest technologia Eurosur. I to jest technologia, która została wdrożona już w 2013 roku i służy ona generalnie śledzenia tego, czy odbywają się jakiekolwiek nielegalne migracje przez granice Unii Europejskiej.
Eurosur funkcjonuje również w Polsce, na naszej wschodniej granicy i w zasadzie cały system otacza całą granicę Unii Europejskiej. Co ciekawe, przede wszystkim dlaczego ten system ma taką wartość dla nas, ale też dla całej Unii, no to jest to jedna z nielicznych tych momentów, gdzie w czasie rzeczywistym możemy dokonywać pomiędzy różnymi państwami Unii Europejskiej wymiany danych właśnie związanych z tym, co tak naprawdę na tych naszych granicach się dzieje, żeby inne kraje mogły w odpowiedni sposób się przygotować na taką sytuację, jeżeli w jakimś danym miejscu jest wzmożona ilość osób, która na przykład w sposób nielegalny granicę chce przekroczyć. Kolejnym takim bardzo interesującym systemem jest system izraelski Jaguar. To jest taki autonomiczny pojazd, który służy do patrolowania granicy. On jest głównie wykorzystywany przez Izrael właśnie na tej granicy ze strefą Gazy. No i co ciekawe, pojazd ten właśnie jest autonomiczny. On może dawać zdalnie obraz do tego, co na granicy się dzieje. Jest tam również zaprzęgnięta interpretacja obrazu. Jest, aczkolwiek no nie musi być wyposażony w broń palną. I co ciekawe, ten system ma możliwość no, zarówno autonaprawy oraz samozniszczenia w przypadku chociażby przechwycenia przez jakieś wrogie siły. Generalnie Izrael jest tutaj krajem, który no, przoduje w tych wszystkich technologiach związanych właśnie z obroną granic, obroną zarówno tej strefy lądowej, jak i tej strefy powietrznej. No, każdy z nas widział, jak działa żelazna kopuła w akcji podczas ostatnich sytuacji, czy to związanych z atakami ze strefy Gazy, czy też z Iranu. No i Izrael tych technologii takich zarówno związanych z obroną czy monitoringiem ma naprawdę najwięcej. Kolejnym izraelskim wynalazkiem jest z kolei pojazd autonomiczny Guardium. No i tutaj podobnie, tak jak w przypadku Jaguara, jest to pojazd, który może być zdalnie sterowany z bazy, może też być sterowany na krótkie odległości. No i jest on wyposażony w bardzo dużą ilość czujników, które reagują nie tylko na obraz, ale też na specyficznego rodzaju dźwięki. Może być wyposażony w broń. Służył głównie dotychczas do właśnie śledzenia tej strefy Gazy. Jest to doskonały przykład na to, że te patrole graniczne faktycznie mogą być zautomatyzowane. I tutaj, jeżeli połączymy sobie tą technologię kamer, takich statycznych, które są umieszczone w określonych miejscach, z technologią zdalnego patrolowania w tych na przykład najbardziej strategicznych miejscach, tych najbardziej prawdopodobnych, no to okazuje się, że takimi automatycznymi oczami jesteśmy w stanie naprawdę objąć ogromny teren.
No i tutaj, żeby dodać jeszcze kilka słów o pojazdach i o robotach, no to oczywiście nie można nie wspomnieć o dronach. No tutaj oczywiście, jeżeli chodzi o drony, to większość z nas być może ma na myśli te latające, natomiast drony oczywiście mają też formę pojazdów autonomicznych, mają też formę statków czy łodzi podwodnych, w związku z czym no, drony mają podobny charakter jak te pojazdy Jaguar czy Guardium, o którym mówiłem, czyli mają takie możliwości, żeby w sposób no, zdalny tak naprawdę informować tylko i wyłącznie o sytuacjach, na których w danym momencie służby kontroli granicznej powinny zwrócić uwagę. No i ostatni system, o którym chciałem dzisiaj wspomnieć, to również jest rozwiązanie izraelskie, a mianowicie jest to system wykrywania tuneli i podkopów. Działa on na zasadzie technologii czujników sejsmicznych i geotermalnych, gdzie no tak naprawdę znowu w sposób zdalny informowane są służby graniczne, że ktoś no, chce się podkopać, chce tą granicę przekroczyć tak naprawdę w sposób niewidoczny dla kamer, niewidoczny dla robotów patrolujących. Nie są oficjalne dane, jak wiele takich podkopów czy sytuacji udało się wykryć. No, mówi się o tym, że faktycznie Izrael ma jakieś sukcesy w tym zakresie. No i teraz powinniśmy sobie zadać pytanie, co łączy te systemy, co jest swoistego rodzaju spoiwem. No i tutaj przede wszystkim wychodzimy to, że większość z tych technologii, które są wykorzystywane do budowy tych systemów, jak wiemy, większość z nich jest bardzo mocno kustomizowana. No, omówiliśmy dzisiaj Unię Europejską, Chiny oraz Izrael, czyli takie powiedzmy trzy kraje, które no, przodują technologicznie i są stosunkowo nam, powiedzmy, akurat wybrałem te technologie, dlatego że są stosunkowo bliskie do zastosowania ochrony naszych granic. Oczywiście bardzo wiele rozwiązań pochodzi również ze Stanów Zjednoczonych. Natomiast robiąc analizę przed tym odcinkiem stwierdziłem, że tutaj konkretnie najbardziej nadadzą się do właśnie strzeżenia naszych granic te konkretnych 5 systemów. No i teraz jakie w takim razie technologie łączą te systemy? No więc przede wszystkim robotyzacja, automatyzacja i technologia autonomicznych pojazdów. Po drugie, to jest kwestia łączności, szyfrowanej łączności pomiędzy pojazdami, bazą oraz patrolami granicznymi. Trzecia sprawa to jest oczywiście chmura obliczeniowa i sztuczna inteligencja. No tutaj trudno sobie wyobrazić, że taka ilość danych przetwarzana no, nie będzie przetwarzana w jakimś dużym data center. Oczywiście znowu zabezpieczonym. Łączność, ona również musi być bardzo wysokiej jakości, musi być szybka, żeby na bieżąco przesyłać informacje w czasie rzeczywistym z tego, co się w danym miejscu dzieje. A wszystko po to, żeby tak naprawdę po pierwsze, w pierwszej kolejności oczywiście załatać pewnego rodzaju luki, które mamy w ochronie całej naszej granicy, no ale w drugiej kolejności oczywiście dać odpowiednie narzędzia do pracy ludziom. Ochrona granic XXI wieku to przede wszystkim nie tylko postawienie wysokiego płotu, niezależnie jak spektakularny on by był, ale to przede wszystkim połączenie ludzi, technologii, danych i swoistego rodzaju automatyzacji. I dopiero w momencie uzyskania synergii między tymi elementami jesteśmy w stanie skutecznie chronić naszej granicy i nie tylko po to, żeby technologia zastępowała ludzi. Technologia ma być swoistą tarczą dla naszej granicy i tarczą dla służb, które tej granicy bronią. W Black Mirror zastosowanie technologii było swoistym ostrzeżeniem. Natomiast dla nas może być ono kolejną warstwą muru obronnego, a to od nas zależy, w jaki sposób ten mur zbudujemy. Granice w przyszłości nie będą kończyły się na płocie, tylko będą kończyły się na chmurze. Na tym, w jaki sposób ta chmura będzie dane z różnych sensorów interpretować. I pytanie nie powinno brzmieć, czy to się wydarzy, tylko kiedy to się wydarzy i co zrobić, żeby to się wydarzyło na naszych warunkach. Dziękuję za dzisiaj. Zachęcam do subskrypcji tego kanału, pozostawienia lajka czy też komentarza. Pomoże mi to lepiej dotrzeć z moją misją edukacyjną do większej ilości osób, a tobie pomoże wpłynąć na to, w jaki sposób ja ten podcast będę dalej tworzył, dlatego że nie ukrywam, że chciałbym otrzymać inspirację od ciebie do kolejnych tego typu nagrań. Może są jakieś inne technologie graniczne, które twoim zdaniem faktycznie powinny znaleźć się na przykład w kolejnym odcinku tego wideo podcastu. Tak czy inaczej, dziękuję za dzisiejszy odcinek i cóż, zapraszam już za tydzień. Dzięki i cześć.